Bank Żywności osiągnął już w tej chwili taki rozmiar, że dystrybuuje żywność aż do stu sześćdziesięciu, ponad stu sześćdziesięciu organizacji. Przy czym jest to tak wielka skala, że jest to około stu organizacji na terenie województwa i, i około sześćdziesięciu organizacji na terenie tysięcy osób. To jest już naprawdę duży, wielki wymiar.
To jest z Banku Żywności makaron, ser żółty, mąka, napoje i mleko. I sery topione.
W samym miesiącu marcu bractwo otrzymało około trzech ton żywności. Jest to niesamowita pomoc i główne, głównie dostawy z Banku Żywności decydują o tym, co możemy zrobić dla najuboższych.
Dobra, szefowa zapisze.
Ja podpiszę panią imię i nazwisko.
Krystyna.
Krystyno, to jest żywność dla pani. Przekazujemy, żeby pani miała...
Ja mam męża chorego, jeszcze mleczko jedno bym prosiła, w szpitalu leży mąż.
Rozumiem.
Naprawdę. No.
To żywność, która pochodzi z banku i dzięki nim możemy wspierać rodziny biedne, ubogie, y, samotnych ludzi, samotne matki, mężów również wychowujących dzieci, którzy nie mają dochodów odpowiednich i tutaj się u nas zaopatrują. Ci ludzie przychodzą z potrzeby serca, ponieważ nie mają y, na co dzień tego, co każdy z nas powinien mieć. Nie mają możliwości pracy, y, czasami nie mają gdzie mieszkać.
Z ideą banków żywności zetknęłam się wtedy, kiedy dostawaliśmy nagrodę z Fundacji Batorego w konkursie Porządnie poza rządem. Tam spotkałam aktywne banki, które zostały także nagrodzone i tam po raz pierwszy zetknęłam się z ideą banków żywności. Głównym naszym źródłem żywności jest program unijny, program przekazywania żywności najuboższym mieszkańcom Unii Europejskiej. To jest program, który funkcjonuje już trzeci rok i udaje nam się ten program obsługiwać, być jego koordynatorem. W pierwszym roku byliśmy jedynym koordynatorem. W kolejnych latach przybywało tychże koordynatorów, także no, w tym roku uzyskaliśmy dwa tysiące sto ton żywności.
Od czasu do czasu y, ktoś z osiedla przyjdzie, pomoże, y, żeby jeździć na tirze, z tira podwozić, a tak wszystko do magazynu sam.
Janusz, co masz, nie? On, no siostra, chodź, to zobaczymy, co mam dla siostry, nie? Dla nas jest wielkie błogosławieństwo tej pomoc, której ten Bank Żywności nam da, naprawdę. No i my jesteśmy bardzo wdzięczni i naprawdę czas, zawsze kiedy taki mamy takie jakieś potrzebne, nie? Wiemy, że możemy liczyć na Bank Żywności, pan Janusz, bardzo chętny, taki mój przyjaciel, robił się mój przyjaciel, bo wydaje się, że on też taki rozumie nasze pracę.
Jesteśmy niesamowicie wdzięczni i życzylibyśmy sobie, żeby jeszcze większą ilość ludzi, rodzin obdarowywać.
Ile ludzi można nakarmić za no, trzema tonami żywności? Możemy zrobić między innymi siedemset paczek.
Pracujemy w bardzo skromnym zespole, bo tylko trzyosobowym, przy czym ja nie jestem tu zatrudniona na stałe i to jest pewien mankament, braki kadrowe, ale jesteśmy bardzo solidarną grupą i staramy się jakoś radzić sobie z tymi trudnościami i to nam się udaje.
Jeszcze nigdy w historii tak wielu nie zawdzięczało tak wiele tak nielicznym. I to mi, fascynuje mnie, to mi bardzo imponuje.